Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj zrobimy lekki deser z niewielką ilością cukru, nie za słodki, świeży, leciutki i pyszny. Do tego zdrowy, z owocami i nasionami chia. Zapraszam na przepis. Składniki wypisałam również pod filmem. Przygotowanie naszego deseru zaczynamy od nasionek chia. sześć łyżek tych nasion wsypuję do miski i zalewam ciepłym mlekiem, nie gorącym. Tego mleka trzysta mililitrów. Nasionka mieszam i odstawiam na około czterdzieści minut do godziny, żeby napęczniały. W międzyczasie tortownicę o wymiarach dwadzieścia cztery centymetry wykładam sobie na spodzie herbatnikami. Całą tortownicę wyłożyłam już papierem do pieczenia, bo nie lubię, jak deser przechodzi mi smakiem i zapachem metalu. W międzyczasie przygotowuję sobie również żelatynę. Mam tutaj trzy łyżki żelatyny. Doleję sobie do niej kilka łyżek wody. Zamieszam i odstawię, żeby mi napęczniała. Do garnka wlewam pięćset mililitrów zmiksowanych owoców. Mogą być dowolne. Ja mam mrożony mus z jeżyn, no gdzieniegdzie jeszcze jest jakaś jeżyna w całości, ale jej nie miksuję drobniej, niech sobie będzie. Mogą to być również maliny, truskawki, porzeczki, brzoskwinie również. Co macie w zamrażarce, co macie pod ręką w sklepie lub na ogrodzie. Ważne jest, żeby później do smaku owoców dopasować smak galaretki. U mnie są jeżyny, więc dodam sobie galaretkę malinową, która będzie pasowała do nich idealnie. Włączamy gaz i podgrzewamy nasz mus. Owoce mi się już zagotowały, więc wyłączę je całkowicie. Po wyłączeniu dosypuję jedną galaretkę malinową. I mieszam dokładnie, żeby mi się rozpuściła. Po dokładnym rozmieszaniu z galaretką mus studzimy.
Żelatyna mi już spęczniała całkowicie. Mogę ją teraz sobie rozpuścić. Nasionka też moje już się zagęściły. Teraz żelatyna. Moją żelatynę wstawiam na trzydzieści sekund do mikrofalówki. Możecie również ją rozpuścić nad parą wodną. To już jak wolicie. Ja wolę szybszy sposób, mikrofala. trzydzieści sekund. Żelatyna mi się rozpuściła. Jest teraz jeszcze mocno gorąca, więc odstawię ją dosłownie na chwilę na bok. W międzyczasie ubiję sobie sto mililitrów śmietanki kremówki na sztywno. Dobrze jak jest schłodzona. Śmietanka ubita. Możemy zająć się jogurtem. Mam tutaj sześćset gramów jogurtu greckiego. Dodam sobie do niego trzy łyżki cukru pudru. Miksujemy, żeby się połączyło. Króciutko. Następnie dodajemy przygotowane wcześniej nasionka chia i miksujemy chwilkę razem, tylko do połączenia się składników. Następnie dodajemy żelatynę. Żelatyna jest jeszcze lekko ciepła, musimy ją zahartować, dodając jedną, dwie łyżki masy. Mieszamy i przelewamy z powrotem do pozostałych składników. Miksujemy również krótko, tylko żeby się połączyło. Na końcu dodajemy jeszcze ubitą śmietankę kremówkę. Jeśli wolicie, możecie ją zupełnie pominąć, ale ja lubię dodać jej odrobinę. Mieszamy już tylko szpatułką. Przekładamy naszą masę na herbatniki. Rozprowadzamy po całości. I wstawiamy do lodówki, żeby nam stężało. Masa nam już fajnie stężała. Mus zaczyna się robić już gęsty. Możemy go wylać na wierzch. Wstawiamy do lodówki na kilka godzin, żeby porządnie stężało. Po tym czasie możemy wyjąć z lodówki i wyłożyć na tortownicę. Dzięki temu, że mamy ciasto na papierze, możemy zdjąć spód bez problemu i boki. Zostaje nam jeszcze tylko ułożyć na wierzch owoce do dekoracji i listki mięty. Oczywiście już dowolne, jakie lubicie i jakie macie.
Jeśli podobał się Wam mój przepis, to próbujcie zrobić takie w domu. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam również na moją stronę swojskie jedzonko kropka com oraz na moje playlisty na YouTube. Do usłyszenia!